To najgorzej znoszę y, zjazdy z górki w dół nogami.
I ruszamy.
To jest dla mnie dramat.
O, ja mam schody najbliżej.
O! O matko. E, to ma buta do góry, jaki fajny łańcuch od rowera. <laughs> O cholera jasna.
Jezus,
Trzymajmy się, dobrze. I jak to było w bajce? Nie patrz w dół? W Nemo?
Jeszcze dalej.
A może?
Tu jak już się wyjedzie z zakrętu, porzuca dwa razy i koniec.
O, dokładnie, tak trzeba myśleć.
O, no, no i dlatego tak mówię. No i właśnie to się zaraz spełni. Ale piękne widoki były przez chwilę.
Zajebiste.
Wow! O!
Łysy mi poleciał.
Ja w ogóle oczy zamknąłem.
Zajebiście, same mi się uczesały.
Boże, moje łysy!
Proszę, odepnij teraz pas.
Nie mogę.
Please now unfasten your seatbelt.
Stalewiaki dały radę. Naciśnijcie to, no, tak o.
A, ja tutaj za to.
O matko.
Zajebiście.
Nie, za szybko. A jakby tak bąk leciał, to by nas zabił.
Ja mam łysy.
I don't know.
Ona też.
No ja to się popłakałam jak głupia.
Znaczy ja nie